Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sebulba, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Kingdom Hearts Final Mix i dzisiaj jesteś... No, sorry, miałem takiego, ten, musiałem patrz, popatrzeć coś na zegar i coś, mi, coś miałem takie W T F, sorry. I dzisiaj musimy iść, no... Lelelelelele, zabrakło mi słów. A! Dzisiaj pójdziemy sobie porozmawiać z Kidem tam w tamtym domu na trzeciej dzielnicy, o której nam mówił w odcinku chyba bodajże dwunastym, tak to był chyba dwunasty. No. No teraz jest czternasty, jeśli się nie mylę, ale dobra. Tutaj jest właśnie ten dom, small house, mały dom, tłumaczenie na polski, więc chodźmy tam. I tak, chyba z nim musimy pogadać, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dobrze pamiętam.
You see, it's just as I told you. While you toiled away trying to find your dear friend, he quite simply replaced you with some new companions. Evidently, now he values them far more than he does you. You're better off without that wretched boy. Now think no more of him and come with me. I'll help you find what you're searching for.
Tak jak nam powiedzieli, musimy ze, ten zadzwonić właśnie w ten dzwon trzy razy. Zobaczyć, co się stanie, więc chodźmy, ale najpierw może troszkę poekspimy na tych wrogach. Tylko troszkę ich zabijemy. Dobra, już idziemy. W ogóle ja sobie lubię na shortcuty przełączać, kiedy biegnę, wiecie, na te, co się ustawia tutaj, co teraz są, co się przypisuje te przyciski. Lubię sobie tak ustawiać na te, biegnę, tylko że nieraz mi się pomyli, wcisnę kwadrat i zblizzarduję przez przypadek. Tak więc wiecie. Ym... E? A, sorry, bo przez... Bo po prostu... Ta, jestem pajacem. Bo zapomniałem, gdzie się idzie, ale już pamiętam, bez obaw. Jak widzicie, Sebulba wszystko pamięta, całą grę ma na pamięć. W sumie dobrze. Się nie wiadomo ile razy przechodziło. Cholerę razy. Nie wiadomo ile normalnie na P S dwa, no to się wie. Znaczy w sumie na P S dwa przechodziłem wersję nie Final Mix, ale no bo wersja Final Mix była przecież tylko w Japonii, teraz wyszła w kolekcji, znaczy nie teraz, to już praktycznie rok temu, bo to było we wrześniu, a ja teraz to kurde w sierpniu nagrywam, więc... Uff. Wiecie co wkurza? Że tamten gościu jest odporny na wszystkie kurna zaklęcia. Tamten co się podlecza i co podlecza też swoich tych towarzyszy. Dobra, użyjmy tego Trinita. I co się za nim kryje? Taran, dzwon. Więc zadzwońmy te trzy razy. Jak widzicie, coś tam się stało. Spróbujmy jeszcze raz.
Znowu coś się stało. Hmm. Ciekawe, co będzie, jak zadzwonię trzeci raz. Czy ta legenda jest prawdziwa? Tak, jak widzicie, jest tam dziurka od klucza jej, więc chodźmy i aktywujmy ją. Wait a minute. W ogóle nie zauważyłem, że ja mam kamerę niewygodną. Już zazwyczaj się ten... przyzwyczaiłem, więc... Dobra, dobrze jest, dobrze jest. Nie, no znowu ty, ty szmato, no... Square Enix, no powtarzanie tego samego bossa w tym samym miejscu nie jest spoko. What? Już po nim? Szybko, nie? Dobrze ci tak. No nie. Dobra, ciśniemy. Jak widzicie, on teraz właśnie odwrócił se, że stoi tak jakby na rękach i no, odwrócił se praktycznie wszystko, ale według, według mnie on odwrócono bardzo idiotycznie wygląda, mimo że on niby mu się tak, wiecie, głowa obróciła, ale znaczy no nie obró-, no tak, obróciła mu się, że wiecie, że, że nie wygląda, że patrzy do góry nogami. Ale wciąż według mnie on wygląda idiotycznie. Jak jest taki odwrócony. Uuu. Dobra.
W ogóle, wiecie co zawsze mnie ciekawiło, co będzie, jeśli ja go rozwalę, yy, ten... Jak nie rozwalę innych części ciała. Mimo że to jest w tym momencie niemożliwe za bardzo. Bo już y, zaraz wykończymy mu nogę chyba. Chyba. Czekajcie. Ja już praktycznie po niej. Come on. Wiesz co, jak ja ci walnę burzę Zeusa. Tak, to dostaniesz, kurde. No, nie mamy bloka, nie mamy bloka. Szkoda. Tak to bym, bym mu to odbił. Ja spróbuję tak odbić. Super. Sebulba, jesteś koksem, kurde, Kingdom Heartsa. Jesteś najbardziej prograczem na świecie ever, kurde. Nie. Co my mu tak mało życia zabieramy? Come on! Wcześniej mu zabieraliśmy przecież więcej. O, dobra. A, czyli my mu mniej życia zabieramy, jak nie zniszczymy mu kończyn. Aha. Ale wciąż chyba się go da wtedy pokonać, tak, to wiecie. Ale dostaliśmy max A P i już po nim. I dobrze, bo już cię mam dosyć. I dostaliśmy nowe zaklęcie. Jakim jest Aero, o którym z-, zaraz powiem. Na V G P stracimy. Dobrze, więc dostaliśmy nowe zaklęcie, jakim jest Aero. Oto jak ono działa. Tworzy... Wiem, że zmarnowałem punkty magii, ale i tak będziemy szli zaraz do save'a, więc wiecie, już będziemy kończyć odcinek. W sumie jeszcze jest... Jed... No jeszcze tam sporo czasu jest, ale... Hmm. Ale Sebulba jest debilem. Więc to działa takie coś, że generuje nam tarczę, która nas tak jakby chroni przed atakami wrogów. Mimo że według mnie... Nie, bo to byłby spoiler, ja bym to powiedział. Potem, tam powiem potem, dobra. Nie, no to...
No tak, nie mieliśmy przecież... Debil. Nie mieliśmy przecież... Sorry za to walnięcie. Nie mieliśmy przecież iść do nich. Mieliśmy przecież do Kida. Do pierwszej dzielnicy, no come on. Czy ty w ogóle żyjesz, człowieku? Ech. I hate my... <coughs> I hate myself. No dobra. Co ty tak chamsko plecami do mnie odwrócony? Tak, kurde, słuchaj, to było szybkie, normalnie cały odcinek mi praktycznie zajęło, więc właśnie widzę, kurna, jakie to było szybkie. Ech. Dobra. I teraz... Teraz już y, w sumie możemy iść. Tak, możemy już iść z tego świata. I to jest tyle, co ja teraz mogę powiedzieć. Sorry. Ale jestem trochę zmęczony. Yeah. Dobra. Trofeum! Dobra. I tutaj mamy warp hole, czyli ta dziura warpu. I tutaj też to mamy. I wtedy polecimy do innego świata. Ale jak widzieliście, odblokował nam się nowy turniej w Koloseum. Więc pójdziemy sobie najpierw do Koloseum ukończyć ten turniej. Nawet się możemy zwarpować! Talia, bo warpowanie rządzi. Tak. Idziemy sobie robić ten puchar w Koloseum. Może jeszcze zrobimy w tym odcinku. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale Sebulba, ty to zdążysz, bo ty jesteś mistrzu. Tak, taki mistrzu, co tak koksił na bosie. Wow, jestem taki pro. I co jest nawet spoko już teraz, jak on nam zainstalował to. Czy dał tą część? Nie, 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 nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, ja za bardzo tych, tych dymków teraz nie czytam. Bardziej czytam przy obróbce. Jak tłumaczę, sorry, prawie znowu ziewnął, ziewnął. Dobra, idziemy do lobby.
Jeszcze pięć minut zostało. Gdzieś tak. I porozmawiajmy sobie z nim. Znasz zasady, prawda, jak zawsze. Mówi. I tu, znaczy, nie, on tak jeszcze, nie, jeszcze nie mówiłem tego, no ale dobra. Przetłumaczyłem od razu na bieżąco, co on mówił. Yy, który tur, znaczy, yy, który turniej ty chcesz wejść? I tutaj nie wchodź, albo i tutaj jest Phil Cup, czyli yy, tak jakby turniej Phila, Phil, yy, przypominam ten, co teraz z nim gadamy. I dobra, weźmiemy sobie Phil. Nie, jeszcze tego nie bierzemy. Ech. Najpierw muszę sprawdzić, czy mi się zgadzają potionki. Ja by, będę sobie musiał wrócić do Traverse Towna, zrestokować troszeczkę potem. Myślę, że to mi na spokojnie wystarczy, gdyż taki potion uleczy mi całe życie, więc wiecie. No, a tu mamy coś ciekawego, no nie bardzo. Dobra. Let's go! I teraz on się nas pyta, jak, chce, jak chcesz typ. Tu możemy wejść razem i potem nam się jeszcze odblokowuje wejdź sam. Yy, potem jeszcze wyzwanie czasowe. No i tak tyle. Yy, a tutaj oczywiście nie wchodź. I tamtego, jak tak szybko wybierałem, nie tłumaczyłem, bo oczywiście przetłumaczyłem to przed chwilą. Yy, przed chwilą to znaczy, że no wiecie. Przecież oglądacie odcinek, więc po co ja takie głupoty gadam, bo jestem głupi. Bo śmierdzę, śmierdzę, śmierdzę. Dobra. Serio wy tak łatwo teraz padać? Ej, wiecie co? Padają, bo to padalce, aha, ha, ha, ale śmieszne, ha, ha, ha. Nie no, jestem mistrzem żartów. Dobra, ale jak widzicie, jest to bardzo... <clears throat> Jest to bardzo podobne do tych gier na Koloseum, jakie były, yy, jak robiliśmy właśnie w ścieżce fabularnej takiej. To w sumie też jest tak jakby ścieżka fabularna. Ale jakie robiliśmy w ścieżce fabularnej wtedy, więc wiecie, to jest, nie, chyba przyznajecie, że to wygląda tak samo, tylko że to się różni, bo to możemy powtórzyć. Nienawidzę siebie, cały czas mi się chce ziewać. To możemy powtórzyć ile razy chcemy i tak. I kiedy chcemy. Jak widzicie, patrzcie, kto tu nas, kto, co tu nas ugościło. Stopy tego pajaca, który już mnie denerwuje.
Kurde, dwie minuty do końca odcinka. Świetnie. Chodź tu, gnido. Dobra. A! Teraz jak mam właśnie to zaklęcie uleczające, to to jest moje po prostu favorite zaklęcie i ono jest najlepsze. Jeszcze minutę do końca odcinka. Na pewno będzie dłuższy, na pewno. Na stówę. No jeszcze przecież połowy tego nie zrobiliśmy. Jak widzicie, to idzie od tyłu. W sensie, że od dziesięciu. Chodzi o to, że to idzie tak dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i pierwszej nie ma. Tak idą te rundy tutaj. W tym koloseum. W ogóle już jak patrzę na nasze ży-, na nasze H P, no to już nawet sporo go mamy w sumie. Chodź tu! No, dobra. Pewnie zaraz dwadzieścia minut. Nie wiem, bo ja tu mam tylko zegar na P S Vicie. I teraz wiecie, co ja zrobię? Ech, Sebulba, ty nie umiesz używać w ogóle tych zaklęć. Patrzcie, w ogóle... Jej, level up! W ogóle te zaklęcia na nich słabo działają. To pajac. A właśnie, przypomniało mi się, że po, przy poprzednim, jak pokonaliśmy bossa, dostaliśmy A P boosta, mogłem sobie umiejętności aktywować. Ech. Troszkę za bardzo zraszowałem na to, ale jak widzicie, wciąż bardzo dobrze sobie radzimy. I dwadzieścia minut, cholera. Najprawdopodobniej. Hard Hitters tam pisało, ja przeczytałem Hard Hitlers, Boże. Może jeszcze Heil Hitler, <laughs> Boże. Ech, jestem zryty, jak jestem zmęczony. A teraz uwierzcie, że naprawdę jestem zmęczony. Okej. Everything is awesome, everything is cool. Hmm, Sebulba, śpiewasz piosenkę z Lego Przygody, ty idioto. Jeszcze nie w tym rytmie, w jakim tam jest. Dobra, rozwalmy najpierw tych podleczających, bo te podleczające nie da... Dosłownie, jeśli nie macie mocniejszego Keyblade'a lub więcej siły ogólnie, to o, po prostu ich nie zniszczycie, jeśli nie zniszczycie tych leczących. Chyba. Chyba.
Tak więc wiecie. Ogólnie ci leczący będą wam przeszkadzać strasznie. Uff, to było blisko. Pę, pę, pę. Dobra. We made it. Udało się, czyli po angielsku. Dobra, to już... Nie, tutaj jest chyba też pierwsza runda. Nie wiem, walić to. Walić to gówno, ale jak widzicie... Ten... Jego kończyny są kurna wszędzie. Już trzeci raz je w grze. W sumie to czwarty, nie li-, znaczy licząc tamto, że przecież zanim on się zamienił, to też była taka forma, mimo że taka sama jak poprzednia, ale to wciąż była forma, więc... No, tam to też zaliczę. Już. Nie, jeszcze pajacu. Dobra, już, już, koniec, zabity, dobra. Jak coś nie tłumaczę tych, co oni tak we did it, yy, albo coś tam, coś tam, no. Dlatego, że to po prostu są takie okrzyki typu, że jej, udało się, to, to jest moc Keyblade'a i takie tam. Więc tego nie tłumaczę, bo to po prostu takie okrzyki typu udało się i teraz wam o tym mówię i no. I bam! Udało się. Ale by było chamskie, aby mnie teraz zabili i nie daliby mi się podleczyć. Wiecie, jak ja bym się wkurzył? Chyba bym, kurna, otworzył okno, wziąłbym pada i wywaliłbym go przez okno. Jeszcze chciałbym wa-, chciałem wam poka-, powiedzieć, że ja mieszkam na szóstym piętrze, więc, y, naprawdę mocno by walnął w ziemię. Hmm.
We're the champs!
Jej, dostaliśmy nowe zaklęcie. Okej. I teraz już, już jest koniec odcinka. I tylko pokażę to nowe zaklęcie. Uwaga, to jest Gravity i to jest takie coś. I to spłaszcza przeciwników. Więc to jest całkiem spoko. I to tak bardziej mrocznie wygląda, więc do sory troszkę moim zdaniem to nie pasuje. Ale dobra, zapisujemy sobie i moja tradycyjna kwestia na koniec odcinka. Jeśli film wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. A jeśli chcecie więcej lub chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to możecie zasubskrybować mój kanał. Dobrze, więc to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.